Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani dwóch lat cierpiała na silne bóle stawu biodrowego.
Polish Radio.
Dotychczas nikt nie mógł jej pomóc.
Chicago.
Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Ja przyszłam do pana Stobieckiego, Ireneusza, w sprawie mojego stawu biodrowego. Miałam ból przez całe dwa lata i bardzo źle się czułam. Nie mogłam się od, na w łóżku odwrócić, nie mogłam wstać z krzesła i nieraz nawet płakałam, jak tak mnie bolało. I dowiedziałam się o Ireneuszu Stobieckim i przyszłam tutaj i byłam, miałam pięć energoterapię piję i po prostu czuję się dobrze. Czuję się dobrze, co jedna terapia była lepsza. I dzisiaj naprawdę czuję się wspaniale. Nie mogłam wstawać z łóżka, nie mogłam się odwrócić na łóżku. Jakbym y, po prostu chciała coś podnieść, to z bólem takim, że, że ja mi się w oczach iskrzyło. To taki ból był nasilający. A teraz jest zupełnie inaczej. Teraz w ogóle nie boli. I dziękuję bardzo. Czułam takie mrowienie w nogach, po prostu takie, takie gorąco w, w sobie i, i bardzo się czuję teraz wspaniale. I dziękuję bardzo panu Ireneuszowi Stobieckiemu. Cały czas dawali mi tabletki przeciwbólowe. Nic nie pomagały, już dostała uczulenie z nich. No i później już myślę sobie, już nie będę chodzić do swojego doktora, pójdę gdzieś szukać, żeby mi ktoś coś pomógł. I dziękuję panu Ireneuszowi Stobieckiemu.
Minęły bóle, na które nikt nie mógł pomóc. Na szczęście pomoc nadeszła ze strony uzdrowiciela. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Telefon siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.